A z tej strony ja, Tymek. I dzisiaj sobie pogrywamy w Brawla. Tak właśnie. I zagramy sobie duo. A, i to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale. W ogóle mnie nie było jeszcze na YouTubie. No, raz byłem na YouTubie. I bardzo was proszę, żebyście mnie nie spamowali, że coś robię źle, czy głos jest źle. Naprawdę, bo ja pierwszy raz nagrywam i jakby nie mam w tym doświadczenia. Ale w Brawl Stars mam. Więc wiecie, no, nie spamujcie mnie wiecie, nie spamujcie mnie, że ej, Tymek, coś zrobiłeś źle, TP, TD, Wribli. A, Tymek? Co? Gdzie? No, po prostu mnie nie spamujcie, błagam, bo to jest głupie. Bo ja jestem nowy. I jakby pierwszy raz to jest mój pierwszy odcinek na tym kanale i w ogóle gdziekolwiek. Nie no, byłem na różnych odcinkach tam u koleżanki jednej. No i tam było domyśl się, co to jest. Nie no, wypij to coś. O! O! Widzieliście? No tak. No dobrze nawet poszło, dobrze, dobrze, nie narzekam. No i chyba możemy otworzyć skrzyneczkę, czy nie? Aj, nie. Ale jak będę mógł otworzyć skrzynkę, to błagam, trzymajcie za mnie kciuki. Może by coś wydropiło. Wiecie, no ja po prostu nie mam doświadczenia w tym, co robię. Teraz co robię, bo co robię, to co wiem. Mam doświadczenie, ale wiecie, no po prostu nie spamujcie mnie. No!
Bo ja no widzę. No, nawet dobrze nam poszło. Idzie nam nawet dobrze. Tu mamy Tika i widzicie. Czy jesteście ślepi i nie widzicie, co ja robię? <laughs> Nie no, nie obrażam was. O. What the hell? Dobra, szukamy tego byczka. Byku, byku, gdzie ty jesteś? Ty, gdzie on jest? Kolego, where are you from? Wojanowice. O, tam mamy. O, nice! O ja, nice! No, pierwsze miejsce! Widzicie? Trzymaliście za mnie kciuki, bo jeżeli nie, to nie. Udało mi się bez waszej pomocy, jeżeli tak. Jeżeli nie trzymaliście kciuków. Ech, dobra, gramy ostatnią gierkę i kończymy ten chyba odcinek, bo wiecie, no. Co mam przedłużać? Dobra, ja biorę tą skrzyneczkę. Bam, bam, bam. Dobra, dla mojego typa wziąłem? Wziąłem jeden chociaż jeden dla mojego typa. A, i też mam Gina. Pozdro. I widzicie, jestem! Hi! I'm... Nie, nie powiem tego. I'm E. Nie powiem kto. Thank you. Zero. Boże. No i czwarte miejsce. Zagramy sobie solo. Tak, jestem gotowy. Dobra. Jak moi widzowie mnie wspierają, to dam radę.
I dobra, tu mamy Broka. Podjeżdżam go, ponieważ... No nie, zostawmy go. Niech sobie na razie żyje. Tu mamy Daryla i Bu. Typek wziął Bu, nie wiem dlaczego Bu jest najsłabszy na... A! Nie ma bata. Uuu, zabiłem go! Uff, dobra, ważne, że go zabiłem. A, nie, to miejsce. No dobra. To tu chyba zakończymy nasz odcinek. Jeżeli wam się podobał... Oj, zasłaniam, sorry.